A teraz mamy rozdział o praktycznych poradach dla partnerów i rodzin, które, w których wystąpiło molestowanie i wszelkiego typu manipulacje, molestowanie moralne. Czyli praktycznie porady dla partnerów i rodziny. Czyli mamy tutaj takie podrozdziały jak rozpoznanie, działanie, opór psychiczny i odwołanie się do sądu. Z osobnikiem perwersyjnym nigdy się nie wygra. Co najwyżej można nauczyć się czegoś o sobie samym. Aby się bronić, ofiara odczuwa wielką pokusę stosowania takich samych metod jak, jak agresor. Jednak jeżeli występuje się w roli ofiary, to dlatego, że jest się mniej perwersyjnym z dwojga osób. Trudno sobie wyobrazić, żeby relacja ta mogła ulec odwróceniu. Stanowczo niewskazane jest stosowanie tej samej broni co przeciwnik. Tak naprawdę jedynym środkiem zaradczym jest tutaj prawo. Rozpoznawanie. W fazie początkowej chodzi o to, aby ofiara rozpoznawała proces perwersyjny polegający na zrzuceniu na nią całej odpowiedzialności za konflikt małżeński czy rodzinny, a następnie przeanalizowała problem bez emocji, dystansując się od poczucia winy. W tym celu musi ona zrezygnować ze swojego ideału nieograniczonej tolerancji i uznać, że ktoś, kogo kocha lub kochała, jest dotknięty niebezpiecznym dla niej zaburzeniem osobowości i że musi się przed nim chronić. Matki powinny się nauczyć rozpoznawać osoby toksyczne bezpośrednio lub pośrednio dla ich dzieci, co nie jest łatwe, gdy chodzi na przykład o bliskiego krewnego. Bronić się skutecznie można dopiero wtedy, gdy wyszło się ze stanu zależności i gdy jest się w stanie powiedzieć, że agresor, niezależnie od uczuć, które wobec niego żywimy, czy nadal żywimy lub żywiliśmy, jest dla nas niebezpieczny i nieżyczliwie wobec nas nastawiony. Gdy ofiara przestaje uczestniczyć w perwersyjnej grze, wywołuje to u agresora nasilenie przemocy, czym w końcu doprowadza ją do popełnienia błędu. Od tego momentu, opierając się na strategii atakującego, można schwytać go w jego własne sidła. Czy ma to oznaczać, że dla samoobrony trzeba również uciekać się do perwersyjnych manewrów?
Tkwi w tym niebezpieczeństwo, którego za wszelką cenę należy uniknąć. Celem osobnika perwersyjnego jest zdeprawowanie drugiego poprzez doprowadzenie go do tego, by sam stał się zły. Jedynym możliwym zwycięstwem jest więc nie stać się takim jak on. Na agresję nie można odpowiadać agresją. Tym niemniej ważną rzeczą jest znać jego taktykę i sposób funkcjonowania, aby móc udaremniać jego ataki. Podstawowa zasada, gdy jest się molestowanym, to przestać się usprawiedliwiać. Pokusa jest wielka, gdy, gdyż wypowiedzi osobnika perwersyjnego naszpikowane są kłamstwami wypowiadanymi ze złą wolą. Wszelkie usprawiedliwienia czy wyjaśnienia mogą tylko doprowadzić ofiarę do tego, że jeszcze bardziej się pogrąży. Każda niedokładność czy błąd z jej strony, jest nawet, jeśli nawet zostały popełnione w dobrej wierze, zostaną wykorzystane przeciwko niej. W momencie, gdy jest się pod obstrzałem osobnika perwersyjnego, wszystko może być czynnikiem obciążającym. Lepiej więc milczeć. Według agresora rozmówca się myli i wszystko, co mówi, jest co najmniej podejrzane. Przypisuje mu się wrogie intencje, a jego wypowiedzi mogą być tylko kłamstwami. Osobnicy perwersyjni nie mogą sobie wyobrazić, że można nie kłamać. Poprzednie etapy tego procesu pozwoliły ofierze dotrzeć, dostrzec, że żaden dialog czy wyjaśnienia do niczego tu nie prowadzą. Jeśli ma dojść do konfrontacji, lepiej, aby odbyła się ona przy udziale osoby trzeciej. W przypadku bezpośredniego kontaktu trzeba dać sobie czas na przemyślenie właściwej odpowiedzi. Do separacji, gdy ma miejsce molestowanie przez telefon, można zawsze zmienić numer lub filtrować telefony za pomocą automatycznej sekretarki. Jeśli chodzi o obelżywą czy tendencyjną korespondencję, lepiej, aby otwierał ją ktoś inny, gdyż perwersyjne listy przy użyciu drobnych ciosów na nowo sączą jad, przynoszą cierpienie, ponownie destabilizując ofiarę.